Moi drodzy, mamy najnowsze badanie poparcia w wyborach prezydenckich, które przeprowadził Instytut Badań Pollster na zlecenie Super Expressu. Co z tego badania wynika? Ano wynika, że spada poparcie dla Rafała Trzaskowskiego. Na obecną chwilę według tego badania Pollster dla Super Expressu Trzaskowski zanotował trzydzieści pięć procent poparcia. Jest to spadek o dwa procent w porównaniu z ostatnim badaniem. Rośnie Karol Nawrocki w tym badaniu, na którego chciałoby zagłosować dwadzieścia trzy procent respondentów, to wzrost o dwa punkty procentowe. Sławomir Mentzen otrzymałby dziewiętnaście procent poparcia, to spadek o trzy punkty procentowe. No i tutaj eksperci wskazują, że to te ostatnie wypowiedzi Mentzena u Krzysztofa Stanowskiego dotyczące płatnych studiów na przykład yy, mogą obniżać mu yy, poparcie. Dalej w badaniu jest marszałek Sejmu Szymon Hołownia i tutaj jest osiem procent głosów. Adrian Zandberg cztery procent, moi drodzy, według, moi drodzy, według tego badania. Dalej jest Grzegorz Braun trzy procent, Magdalena Biejat trzy procent, Artur Bartoszewicz jeden przecinek jeden procent, Marek Jakubiak jeden procent badanych. Tak wygląda to badanie Super Expressu. Bardzo ciekawe. Spada poparcie dla Rafała Trzaskowskiego. To jest dla nas najważniejsze. Toczy się bój o drugą turę. Według tego badania w drugiej turze jest Karol Nawrocki, który poprawia swoje notowania. W ogóle mam takie wrażenie, moi drodzy, że Nawrocki jakby ustał ten najcięższy czas i teraz powinien rosnąć. Dobry wywiad u żurnalisty, bardzo ciekawe wypowiedzi. Zaczyna się Nawrocki wypowiadać coraz lepiej, reaguje dobrze i sprawnie podczas swoich wieców, między innymi ta prowokacja z tym Batyrem. Bardzo dobrze, profesjonalnie zareagował na nią Nawrocki w odróżnieniu od nerwowych reakcji Rafała Trzaskowskiego na tych wiecach, więc kto wie, być może jak taki prawdziwy bokser Nawrocki ustał najtrudniejsze rundy i przechodzi do kontrataku. Moi drodzy, ta analogia do Rockiego mi się tutaj pojawia, no bo Rocky też na początku mocno walki przegrywał, a potem zawsze pod koniec wszystko się zmieniało. Najcięższe rundy ustał, a walki wygrywał. Zobaczymy, czy to się sprawdzi.